Naturalnie przywróć równowagę swojemu ciału.
Naturally restore balance to your body. Drink2Shrink Instant Tea is a caffeine-free herbal infusion that helps bring the body back into a healthy balance so it can restore itself naturally.
Herbata Drink to Shrink Instant to bezkofeinowy napar ziołowy, który pomaga przywrócić organizmowi zdrową równowagę, aby mógł się naturalnie zregenerować.
It's made from a synergistic blend of high-quality hand-selected herbs and produces fast results.
Składa się z synergicznej mieszanki wysokiej jakości ręcznie wyselekcjonowanych ziół i zapewnia szybkie rezultaty.
This special tea is formulated to effectively and gently cleanse, detoxify, and restore balance to the whole body.
Ta specjalna herbata została opracowana w celu skutecznego i delikatnego oczyszczania, detoksykacji i przywracania równowagi całemu ciału w ramach procesu oczyszczania.
As part of a process of nutritional cleansing, it provides the body with nutrients it needs to get back in balance and restore itself to its natural, healthy state.
Dostarcza organizmowi składników odżywczych, których potrzebuje, aby odzyskać równowagę i przywrócić się do naturalnego, zdrowego stanu. Stwierdzono, że regularne stosowanie tej niezwykłej mieszanki ziołowej przynosi wiele korzyści, w tym poprawę zdrowia, energii i koncentracji.
Regular use of this remarkable herbal blend has been found to impart many benefits, including improved health, energy, and concentration.
Herbata Drink to Shrink Instant działa również jako naturalna herbata odchudzająca i jest bardziej skuteczna niż chińska zielona herbata.
Drink to Shrink Instant Tea also works as a natural weight management tea and is more effective than Chinese green tea.
Wykazano, że picie jej codziennie pomaga w kontroli wagi, dzięki czemu można skutecznie utrzymać idealną wagę.
Drinking it daily has been shown to help with weight management, so you can successfully sustain your ideal weight long term.
W dłuższej perspektywie może pomóc wyglądać i czuć się lepiej. Co więcej, została zaprojektowana tak, aby przynosić korzyści osobom o wrażliwych układach.
It can help you look and feel better. What's more, it is designed to benefit those with sensitive systems. Drink to Shrink Instant Tea includes botanicals known to help soothe both the upper and lower digestive tract.
Herbata Drink to Shrink Instant zawiera składniki roślinne, o których wiadomo, że pomagają łagodzić zarówno górny, jak i dolny przewód pokarmowy.
In addition, it provides the body with essential enzymes, which are often destroyed by modern food processing and pasteurization techniques.
Ponadto dostarcza organizmowi niezbędnych enzymów, które są często niszczone przez nowoczesne techniki przetwarzania i pasteryzacji żywności.